Kończy się mój czas w Turynie. 4 dni we Włoszech minęły bardzo szybko, ale bardzo intensywnie. Bardzo się z tego cieszę, było wspaniale. Naprawdę wspaniałe 4 dni. A teraz na koniec Turyn poczęstował mnie deszczem. Płaczę, że wyjeżdżam. Bardzo mi miło z tego powodu, że płaczę. To znaczy, że dobrze mu było ze mną. Wspaniałe 4 dni, bardzo intensywne. Dzisiejszy dzień był super intensywny, bo próbowałem zobaczyć najwięcej jak się da od właściwie 9 rano. I biegałem od muzeum do muzeum, od kościoła do kościoła, oglądać całuny turyńskie, ostatnie wieczerze. Wszystko, wszystko, co tylko było możliwe. Bo chciałem mieć to jakby z głowy, chciałem to zobaczyć, bo nie wiem, kiedy tu wrócę. Natomiast ten dzisiejszy deszcz, który spadł tutaj, dał mi taki niesamowite tło, niesamowity taki ambient barwy, światła, dlatego że wszystko się przepięknie odbija w tej wodzie i w tej mokrej nawierzchni. Więc gra świateł i kolorów jest po prostu przepiękna. Cieszę się, że miałem okazję zobaczyć Turyn, taki piękny, słoneczny, Oraz mokry, tak jak dzisiaj. Naprawdę coś pięknego. Jest ciepło. Ja mam wodoodporną koszulę na sobie. A, coś jedzie, coś jedzie. Wodoodporną koszulę na sobie, jakoś mi to mało przeszkadza. Natomiast jest pięknie i bardzo się cieszę. Nagrałem chyba 20 godzin materiału, czy 25 godzin materiału, więc powoli, powoli będę to składał i rzucał wam, żeby pokazać, jak to wygląda. Żeby pokazać wam, jak wygląda Turyn w dzień i w nocy, jak wygląda Sherry. Pokażę wam szkolenie, które robiłem oraz pokażę wam drogę hop-off, hop-on, bo robiłem wszystkie trzy trasy, więc będę miał okazję wam pokazać, jak wygląda Turyn z drogi z autobusu. A teraz już powoli udaję się w stronę hotelu, bo już jest bardzo późno, prawie 11 w nocy, a jutro bardzo wcześnie rano wyjeżdżamy, więc najważniejsze jest, żeby wszystko spakować. Wyspać się niekoniecznie, bo będę spał w samolocie i w pociągu, więc to będzie czas, kiedy mogę sobie odpocząć. Cieszę się, że spędziłem każdą wolną chwilę do maksimum, żeby zwiedzać to miasto i naprawdę było cudownie. Kupiłem parę drobiazgów, magnesów, ołówków, takich drobiazgów, żeby to nie dźwigać, nie nosić tego. Staram się, żeby to było minimum z tego, co mogę przywieźć, więc nakręcę też filmik z tego, co przywiozłem. Kupiłem sobie tylko duży przewodnik po Turynie, tylko dlatego, że ma tak piękne, tak piękne zdjęcia i tylko taki podstawowy opis, dosłownie 2-3 zdania na każdy temat, bez jakiegoś rysu historycznego, bo to jest mi istotne, jak się wpada do jakiegoś miasta na dzień czy dwa, jak tak naprawdę spędziłem tylko cały dzień dzisiaj, od rana do wieczora i ja nie mam czasu na nazwiska i daty. Chcę wiedzieć miejsca, chcę wiedzieć ich piękno i wydaje mi się, że to mi się udało. Turyn bardzo przyjemnie mnie przywitał, bardzo jestem wdzięczny. Wspaniała włoska pogoda, przepiękny deszcz dzisiaj. Słuchajcie, cudownie. Dziękuję wam bardzo. Jak to oglądacie, to znaczy, że już wróciłem z tydzień albo 2 tygodnie temu do Dublina i teraz dopiero mam czas, żeby to złożyć do kupy, ale powoli, powoli podzielę się z wami urokami tego pięknego miasta. Dziękuję wam bardzo i do zobaczenia niedługo.